Spotkać je można dosłownie wszędzie i choć często nie ważą zbyt wiele, to wciąż dla części osób są zbyt ciężkie, by wyrzucić je do kosza. Śmieci, bo o nich mowa, są nieodłącznym elementem naszego życia. Rocznie na całym świecie powstaje ich ponad dwa miliardy ton, a wysypiska śmieci coraz częściej przypominają Himalaje. By zatrzymać ten proces, konieczne jest nie tylko ograniczenie ilości wytwarzanych śmieci, ale co ważniejsze, odpowiednia segregacja i odzyskiwanie odpadów. Warto o tym przypominać także dziś, w Światowy Dzień Recyklingu.
Metal y, z plastikiem do wora żółtego. Takie te do kontenerka, te, te różne. Papier do niebieskiego i, i co tam jeszcze? I jeszcze szkło do zielonego.
Ze świadomością na temat segregacji odpadów jest coraz lepiej, ale nie chodzi tylko o wyrzucanie śmieci do odpowiedniego pojemnika w naszym domu. Warto pamiętać również o możliwości korzystania z punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, gdzie możemy pozbyć się na przykład zużytych opon, odpadków po remoncie mieszkania czy starych mebli i innych śmieci wielkogabarytowych, które mogą zostać ponownie przetworzone i wykorzystane, zamiast zalegać na kolejnym wysypisku śmieci.